W filmie tym chcemy pokazać najważniejsze wydarzenia 70-letniej historii biblioteki, pobieżnie opisać główne obszary jej działań, pokazać ludzi, którzy stali się istotną częścią jej historii, takich jak jej patron, ksiądz Jan Twardowski.
W Jabłonnie jako jedyna w powiecie legionowskim ma swojego patrona. I to trzeba przyznać, nie byle jakiego. Dzięki staraniom Anny Czachorowskiej Jabłonowska Skarbnica Wiedzy otrzymała imię księdza Jana Twardowskiego.
Ksiądz bardzo się z tego powodu ucieszył, dał swoje przyzwolenie, dał swoje błogosławieństwo.
Podczas czerwcowej sesji Rady Gminy pomysł ten poparli radni. Jednak na oficjalne nadanie bibliotece imienia trzeba było czekać aż 3 miesiące. Poświęcona temu wydarzeniu uroczystość odbyła się w ubiegłą niedzielę w Gminnym Centrum Kultury i z nazwiskiem patrona biblioteki wiąże spore nadzieje co do dalszego kulturalnego rozwoju gminy.
Dzięki temu, że akurat ksiądz Jan Twardowski jest patronem biblioteki w Jabłonnie. Z jednej strony jest to wspaniały wzór, odnośnie którego warto będzie propagować jego zarówno twórczość, jak również z drugiej strony będzie możliwość, to jest planowane, uruchomić specjalny dział twórczości.
Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice, i posiadał wszystką wiedzę i wszelką możliwą wiarę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność moją, a ciało
Nie zawsze powrócą. I nigdy nie wiadomo, mówiąc o miłości, czy pierwsza jest ostatnią, a ostatnia pierwszą.
Potoki mają swe łoże i mają granice
Przystąpiliśmy do partnerstwa Zalewu Zegrzyńskiego, lokalnej grupy działania. Także były tam szkolenia w zakresie projektów z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2007-2013. Były to małe projekty, którego celem było rozwój kapitału społecznego.
Rok 2006 to zaczątki procesu informatyzacji.
Po komputeryzacji księgozbioru rozpoczął się proces wdrożenia komputerowej obsługi ruchu czytelniczego. Biblioteka była pierwsza w powiecie, która wprowadziła karty czytelnicze i pierwsza, która wprowadziła e-booki. Czytelnicy uzyskali bezpłatny dostęp do elektronicznej publikacji na platformie ebook.pl. Od roku 2013 uczestniczy w projekcie Tydzień z internetem. Od samego początku biblioteka stawiała na działania kulturalne, aby przyciągnąć jak największą rzeszę czytelników. Stąd spotkania autorskie dla dzieci i dorosłych.
Tyczący się nie tylko Hiszpanii, ale Madrytu, budzi takie zainteresowanie. Niestety mam wrażenie, że jakbyśmy zorganizowali spotkanie na temat Warszawy w Hiszpanii, to również budziłoby ono zainteresowanie, ale z pewnością osoby będące na tym spotkaniu znacznie mniej by wiedziały na temat Polski niż Polacy wiedzą na temat Hiszpanii. I to, drodzy Państwo, budzi zawsze mój podziw, moje zaskoczenie. To
Pozdrawiam Wiktora, ale nie sam jestem, nie sam jest stary kolega ze mną.
No nie sam, nie sam. Oprawę muzyczną zapewnia wspaniały artysta Andrzej Rybiński. A ja już, kochani, mikrofon przekazuję Magdzie Koperskiej, która wydała książkę najnowszą Ernesta.
Ja pochodzę, jak już Państwo niektórzy może przeczytali książkę, pochodzę z wielodzietnej rodziny, z takiej bardzo wsi zapomnianej rzeczywiście. Jak wyjeżdżałam w 1968 roku, to jeszcze nie było prądu po prostu, dopiero w maju włączyli, ja wtedy wyjechałam. I nie marzyłam sobie, że będę miała takie życie, choć chciałam, pragnęłam, marzyłam sobie, żeby wyjechać, żeby sobie ułożyć swoje życie na swój rachunek i na swoje konto, nie wzorując się na nikim, tylko tak jak chciałam, tak mi się pomalejku sprawdzało i muszę powiedzieć, że jestem bardzo szczęśliwa, że już tak na tę drugą połowę mojego życia tak mi przyszło pięknie spotykać się z ludźmi i że jest takie zainteresowanie.
I od razu mam, jak jest zima i przychodzi taki wyż suchy, jest strasznie sucho, kaloryfery są suche jeszcze w domu i tak dalej, to się siano robi we włosach, to panie szczególnie wiedzą. A latem nagle te włosy są takie odżywione, zupełnie inaczej. Teraz jak są burze, no to po prostu odżywki nie potrzeba.
Spotkania autorskie to nie tylko poezja, to także literatura faktu, biografie, powieści. Gośćmi byli Marlena Zynger, Dominika Świątek, Dariusz Bereski, Ernest Bryl, Andrzej Rybiński, Danuta Wałęsa i Piotr Adamowicz, Nina Andrycz i Olgierd Łukaszewicz, Mariola Pryzwan, Joanna Moro, Jarosław Kret. Gościem był również Conrado Moreno, Tadeusz Woźniak, Jakub Janik, Jan Zumis i dziesiątki innych wybitnych postaci naszej kultury.
Bardzo miło, że zapraszacie mnie tutaj do swojej biblioteki. Jeszcze wtedy, kiedy nie była magiczną, z przyjemnością przychodziłam, a myślę, że teraz to tym bardziej. Słuchajcie, zaczynamy na poważnie, ale atrakcji jest bardzo wiele i nie zanudzę Was. Zresztą taka książka. Pierwszy rozdział zatytułowany jest Czarny Pan rośnie w siłę. Na wąskiej, skąpanej w blasku księżyca drodze pojawili się znikąd dwaj mężczyźni. Przez chwilę stali nieruchomo, celując w siebie różdżkami, a potem, kiedy się rozpoznali, pochowali różdżki pod peleryny i żwawym krokiem ruszyli w jednym kierunku.
Dla najmłodszych stworzono kącik dziecięcy, gdzie odbywa się czytanie na dywanie w ramach akcji Cała Polska czyta dzieciom. W każdym miesiącu biblioteka gości około 200 maluchów. Z myślą o nich zaprasza autorów dziecięcych książek, teatry edukacyjne, m.in. Teatr Maska, Moralitet. Innowacją stało się wprowadzenie teatrzyku Kamishibai. Były programy takie jak Dzieci dzieciom, spektakle teatralne, które przygotowują dzieci. Od roku 2006 organizowane są konkursy plastyczne i literackie w zależności od tematu, tak gminne, jak i ogólnopolskie. Biblioteka również przygotowuje dużo innych działań na rzecz najmłodszych i przyświeca jej jeden cel – wychowanie nowoczesnego pokolenia czytelników w nowej erze wszechwładnie dominującej elektroniki, a zachęca poprzez spotkania z wybitnymi ludźmi teatru, telewizji, pisarzami, poetami, ludźmi sztuki. Do czytania dzieci od lat zachęca Krystyna Czubówna, Hanna Niewiadomska. Na spotkaniach był również Conrado Moreno, Marek Dąbrowski, Aleksander Doba. Dzieciom czyta wójt gminy Jabłonna Jarosław Chodorski. Organizowane są również warsztaty przygotowujące do samodzielnego czytania i rozumienia.
Czytały Anna Czech, Maria Winiarska oraz prowadząca imprezę Aleksandra Ford. Gościnnie wystąpił również bardzo ceniący sobie literacką twórczość papieża nestor polskiej sceny Wojciech Siemion.
Po śmierci papieża jednak zwróciłem się do Związku Literatów Polskich, ażeby uczcić śmierć jeszcze jednego polskiego poety. Mnie zależało na tym, ażeby Każdy z nas uświadomił sobie, że ubył polski poeta.
Podczas godzinnego spektaklu oprócz poezji Karola Wojtyły można było usłyszeć także wiersze poświęcone jego osobie.
W roku 2005 odbył się koncert poetycko-muzyczny poświęcony poezji Karola Wojtyły. Gościem specjalnym był Wojciech Siemion, a także Maria Winiarska i Aleksandra Ford. Przybyło prawie 200 osób. To sprawiło, że od następnego roku powstał nowy projekt Jabłonowskie Spotkania z Poezją. Poprzez te spotkania biblioteka promuje twórców, poezję nie tylko krajową, ale i zagraniczną.
Piosenki francuskiej, jak właśnie ona. I dziś właśnie będzie przeplatała słowa mówione przez panią Elżbietę Krajewską. Teatralny, filmowy i dubbingowy, a usłyszycie sami, jak ma piękny głos. W tej chwili jest aktorem na stałe zatrudnionym w Teatrze Rampa. Pani Magdalena Koperska, gospodyni dzisiejszego spotkania, <laughs> prezes wydawnictwa Anagram, która naprawdę promuje poezję polską i nie tylko, i pomaga bardzo dużo młodym ludziom w wypłynięciu. Pan Dariusz Odyja, aktor teatralny i filmowy, który przepięknie czyta, zresztą Państwo wiecie.
Gdy się zobaczyło tylko piękno szczęścia na twarzy ukochanej osoby, wiadomo już, że dla człowieka nie może być innego powołania niż wzbudzanie tego światła na twarzach otaczających nas ludzi. Albert Camus. Witam Państwa bardzo serdecznie, bardzo gorąco w Gminnej Bibliotece Publicznej w Jabłonnie imienia księdza Jana Twardowskiego na cyklicznym spotkaniu z czytelnikami. Witam bardzo serdecznie.
Sur nous peut s'effondrer et la terre peut bien s'écrouler.
Jabłonowska Biblioteka w toku swojej długoletniej działalności ewoluuje, dostosowując zakres oraz formy działania do potrzeb lokalnego środowiska, realiów zmieniającego się świata oraz własnych możliwości finansowych. Stanowi ważne ogniwo infrastruktury kulturalnej i oświatowej. Wspomaga szeroko rozumianą edukację społeczną. Jako lokalny ośrodek informacji stara się zapewnić społeczeństwu szeroki dostęp do wiedzy i wszelkiego rodzaju informacji lokalnej, promować książkę i czytelnictwo społeczności.
Te lata to także współpraca z redakcją Poezja Dzisiaj i współorganizowania dwa razy w roku Światowych Dni Poezji i Festiwalu Poezji Słowiańskiej. Gośćmi są poeci i muzycy z zagranicy, odległych krajów.
W imieniu własnym. Chciałam przywitać Państwa w towarzystwie pana wójta gminy Jabłonna, jak i redaktora. Brawo. Współpracowałam już od 12-13 lat z Aleksandrem Nawrockim, redaktorem naczelnym Poezji Dzisiaj, który świętuje to piękne święto nie tylko w Polsce.
Wielkim przeżyciem było wystąpienie dzieci z napisem Polsza i niosących przed sceną naszą flagę narodową.